W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o robieniu minety, czyli seksie oralnym kobiet, który polega na pieszczeniu żeńskich narządów płciowych za pomocą języka i ust.
Cześć Tymon, słuchaj, nie uwierzysz, co udało mi się dzisiaj kupić.
Nie, nie mów, że magia języka.
Tak! Słuchaj, no jakbyś miał czas, wiesz, chwilę, no to może byś wpadł, byśmy pograli razem i, i tak dalej, nie? Wiesz, o co chodzi.
Seks oralny to bardzo intymna forma kontaktu, dlatego ważne, żebyś uprawiała go z właściwą osobą, czyli z kimś, komu ufasz.
dwudziesta, jak ci lepiej pasuje? dziewiętnasta, no dobra, no to super. Buziaczki, papa.
Wiele dziewczyn stresuje się tym, jak pachną i smakują. Sposobem na stres może być prysznic z twoim chłopakiem lub dziewczyną. To, że pochwa ma zapach, czasem nawet intensywny, jest naturalne. Aby czuć się pewniej, zadbaj o higienę osobistą i nie zapominaj o regularnych wizytach u ginekologa.
Moja pani przyby... Przybyłem z odsieczą i zabrałem swojego wiernego kompana.
Czarodziejko?
Oczekiwałam was. Wejdźcie i rozgośćcie się w mej komnacie magów.
No dobra, to gdzie jest magia języka?
No już wszystko jest gotowe na górze.
Dziewczyny, jeżeli czujecie się niepewnie, to pamiętajcie, że zdecydowana większość mężczyzn i homoseksualnych kobiet bardzo lubi widok i zapach pochwy. To dla nich najbardziej podniecający bodziec.
Każdy bohater, czyli ci jak coś, ma trzy główne atrybuty. Dynamiczność, precyzję i inteligencję. Dynamiczność wpływa na ilość punktów życia i moc ataku.
Na początku seks oralny może się wydawać czarną magią, ale jak we wszystkim w seksie, jeżeli będziesz rozmawiać ze swoim chłopakiem lub dziewczyną i wprost wyrażać swoje potrzeby, to wszystkiego można się nauczyć.
Precyzja zwiększa statystyki umiejętności skradania się. Każdy punkt inteligencji zwiększa pasek energii magicznej oraz długość utrzymywania się zaklęć. No to by było na tyle z, z podstaw.
No dobra.
No słuchajcie, no to chyba najlepiej będzie po prostu jak zaczniemy grać i na bieżąco się nauczymy.
To co?
Kamil, ten kto wyrzuci najwięcej, zaczyna.
Dobra, dziesięć.
Dobra. Siedem.
Patrz to.
Trzy.
No dobra, no to w takim razie ty zaczynasz, bo wyrzuciłeś najwięcej oczek.
Eee, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Uhu, orczy wojownik. Co robisz?
Eee...
Seks oralny możesz zacząć na przykład od delikatnego całowania lub lizania części intymnych dziewczyny.
Aura uziemienia. Nie, nie, dobra, to ryzykowne.
Ale tak naprawdę nie ma jednej uniwersalnej techniki, ponieważ każda kobieta ma swoje indywidualne potrzeby i upodobania.
No Mariola, ty co mi poradzisz, co?
Kurde, no nie wiem, no moim zdaniem ten ork to jest dosyć taki ciężki przeciwnik.
Seks oralny wymaga od partnerów dobrej komunikacji i otwarcia na potrzeby drugiej osoby.
Ja na twoim miejscu to chyba bym wybrała po prostu ten zwój teleportacji i tyle. No zawsze się możesz przecież potem, wiesz, cofnąć, jak będziesz miał większą ilość punktów.
Dobra. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No i co teraz?
Wędrowcze, dotarłeś do rozwidlenia dróg.
Którą drogę wybieramy, bracie?
Obaczmy, co rzecze mapa.
Najbardziej czułym na bodźce miejscem w ciele kobiety jest łechtaczka. Szczególnie wrażliwy jest jej żołądź, który mieści się na przodzie genitaliów i ukryty jest w fałdach warg sromowych.
Tędy chodźmy.
Musimy przejść przez...
Spotykacie tajemniczego olbrzyma. Co robicie?
To może ja rzucę na niego zaklęcie dystrakcji, a ty dasz mu po oczach promieniami niebios.
Mam lepszy pomysł.
Co ty robisz?
Pamiętaj, co mówiła czarodziejka. Język jest silniejszy niż miecz.
Badania wykazały, że bezpośrednia stymulacja łechtaczki zwiększa prawdopodobieństwo osiągnięcia orgazmu u kobiet. Język nie podlega presji czasu i można nim manipulować z ogromną precyzją. To naprawdę magiczne narzędzie.
Jest! Przeszliśmy to, stary.
Ale akcja. Ej, mówiłem ci, żeby inwestować w umiejętności dyplomacji?
To prawda, mówiłeś, ale to ja.
Chociaż łechtaczka jest najwrażliwsza, to nie znaczy, że jej okolice można lekceważyć. Wargi sromowe mniejsze, wejście do pochwy oraz okolice odbytu też są bardzo czułe. Po pewnym czasie wiele kobiet odczuwa potrzebę jednoczesnej stymulacji pochwy. Kobiety lubią zwłaszcza pobudzanie palcem przodu pochwy, czyli tak zwanego punktu G. Tak, mityczny punkt G istnieje, ale to materiał na zupełnie inną historię.
Stracił?
Ehem. Teraz ja. Szczęście ci dziś dopisuje, znalazłaś skrzynkę ze skarbem. Jest ona niestety zamknięta. Czy masz na tyle umiejętności, żeby ją otworzyć?
Kobieta potrzebuje przeciętnie piętnastu minut do osiągnięcia orgazmu w wyniku stymulacji łechtaczki. Dlatego uprawianie seksu oralnego wymaga wytrwałości i zaangażowania ze strony partnera lub partnerki. Aby dotyk był przyjemny, a nie drażniący, ważne, żeby części intymne były dobrze nawilżone. Dlatego jeżeli czujecie, że poziom nawilżenia jest za mały, użyjcie intymnych żelów smakowych. Zanim przejdziecie do seksu oralnego, twój partner lub partnerka może głaskać i pieścić twoje ciało, by je podniecić. Nie bój się dawać wskazówek, dzięki temu twój chłopak lub dziewczyna będzie wiedzieć, co sprawia ci przyjemność.
To na mnie już pora. Się zasiedziałem, trzeba się pouczyć.
A co z grą, stary?
No jak to co? Dokończycie razem, nie? I tak jesteście bliżej mety, co? <laughs> Na razie.
To na razie.
No w sumie, czemu nie?
O, Mariola. W sumie to nie rozumiem, o co chodzi w tej grze.
Wiesz co? Ja też nie. No ale w sumie to fajnie, że wpadłeś. Chodź, dokończymy tego questa razem.
Dobra.
Pamiętajcie, że seks oralny to nie zawody. Nie ma co się śpieszyć. Uczcie się swoich reakcji, rozmawiajcie, a doświadczenie przyjdzie z czasem.